Hej, hej, witam się z Wami w kolejnym vlogu. Dzisiaj taki trochę rozgardiaż, mamy pakowanie zaraz, no nie tak zaraz, po południu jedziemy do Zakopanego, spędzamy tam święta, a za chwilę Szymek ma jeszcze egzamin yy, z angielskiego, ustny i pisemny. Później musimy Kubę zawieźć na historię do szkoły, tam też ma egzamin. No i pakowanko i lecimy, także zapraszamy na fajny vlog, mam nadzieję fajny. I spędźcie z nami ten dzień.
What is your dream job?
Oh, my dream job is of course to be a movie director. See, I always go to a cinema and watching movies, and that was my best dream to be a movie director. And I already named my studio. I, I know I was, see, I'm just a little kid, so, but I already named it. It's called Simon Studios, with the title of my name, Simon, and of course Studios. And see, the, the see the movie director is someone that makes movies, and and the, and the, to, and he makes movies by using uh, animators, actors, and of course uh, handlers, and of course a lot of employees to make, of course, uh, movies. But
No, egzaminy zdane, śpiewająco, będzie szóstka na świadectwie. A teraz bierzemy się za pakowanie. Zapakowanie, cała torba ciuchów, że zimowe ciuchy tyle miejsca zajmują, to jest jakaś masakra. Ale cała czwórka się zmieściła w jedną torbę. Tutaj mamy jedzonka trochę, jeszcze jedzenie z lodówki muszę zapakować. Tu są już prezenty, tu są komiksy. No, tu się ładuje akumulator jeden. No, tu mamy jeszcze prezenty. Dupoloty bierzemy w razie czego dzieciom. Tu też prezenty, jeszcze w samochodzie są prezenty. Bartek robi porządek w bagażniku. Ja nie wiem, jak my się zmieścimy. No tu komputery już przyszykowane, jeszcze konsole chcą zabrać, bo Szymek sobie zażyczył gry od Mikołaja. No to wiadomo, że jak gry dostanie, będzie chciał od razu grać, więc konsole też weźmiemy. Hejo, ponownie. Byliśmy już w szkole. Kubuś zaliczył historię. Troszkę się biedny zestresował, ale zaliczone jest z głowy. No i jedziemy już do Zakopanego. Co jazdą można tak nazwać w cudzysłowiu, bo się poruszamy dwadzieścia na godzinę, a czwórka cała zapchana. No może za cztery godziny dojedziemy.
Żebyśmy się też dobrze zrozumieli, takie wahania, one Stwarzają mnóstwo okazji.
A, jesteśmy na Zakopiance i mamy tunel nowy.
Dlatego, że kryzysy czy okresy wysokiej inflacji to nie jest tylko okres destrukcji.
<laughs> Pogoda jest paskudna, cały czas pada.
To jest transfer grupy, która po prostu nic nie robi, bo zazwyczaj nie ma wiedzy, bo po prostu nie chce nic robić, do grupy, która jest w stanie na tym, na tym skorzystać.
Ale on jest długi. E, no fajny. Ale puściutko, nie? I w tamtą stronę jest powrotny, drugi, nie?
Zdecydowanie w ogóle jeśli chodzi o ten telewizor, to jak powiedziałeś, to ja też tylko jak grała Polska, to gdzieś oglądałem.
I dotarliśmy do apartamentu i pierwsze wrażenie, no kapitalne. Patrz, mamy piekarnik, mikrofalówkę.
Chyba że chcesz, to tutaj wiecie jeszcze, Marku.
Tu jest aneks kuchenny, telewizor, stół jadalniany, kanapa. I tam co? Tam są dwa pokoje jeszcze?
Tak.
Ej, żartujesz. Jedna sypialnia. Wow! Ej, nie tu, tu, nie.
Na zewnątrz powinna.
Nie wiem, gdzie jest światło. O, tu.
Tam też jest jeszcze, możecie sobie zobaczyć.
I tu jest telewizor, misiek drugi.
No i bardzo dobrze.
No, sypialnia.
Podoba wam się?
I tu jest druga?
Super mama załatwiła?
Poczekaj, poczekaj, patrzymy.
A nie, tu jest łazienka. Tu jest łazienka z kabiną prysznicową. Tu jest wielka przesuwna szafa, czyli śpi się tu i tam.
No.
No dobra. Aha, bo tu jest szafa. No, super. Podoba się, chłopcy?
Tak, dobrze.
Dobrze jest, nie?
Mhm.
Dopiero będzie w styczniu.
Co? Na moje urodziny?
No zobaczymy, kiedy będzie to nam znać.
O mój...
Przyjdzie, mamy czekać, pan, pan nam przyśle pocztą.
Przecież...
Aha, jeszcze jedno.
Chłopaki już mają zabawki, daliśmy im już
Czekaj, czekaj.
Nie są fajne!
szybciej. Tu mamy rozgardiaż cały, tu lodówka <laughs> zapakowana.
Gdzie jest kula? Czekaj, to nie wszystko.
Tam jeszcze macie.
To nie wszystko, nie otworzysz wszystkiego.
Także prezenty już dzisiaj dostają.
O, nie, mięso!
Są na tyle duzi, że wiedzą, że pod choinkę nie trzeba im dawać.
Nie, ja płaczę. Tylko gigantozaur.
Już jednego Mikołaj. Jednego dostał i jest to... Tata.
A to Atrociraptor! O, to nie gigantozaur, to atrociraptor, tato.
No bo chyba, no, no chyba będzie dom, no bo będzie w domu, tak, bo całe się.
Fajny, Kubuś? Trzeba go otworzyć. Wow, jaki wielki. I co on robi, Kubuś?
Można rzucić, trzeba, że...
Wrzucić mu do środka i brzuchem można wyciągnąć.
Małe zabawki połyka?
Tak.
Tak, można go karmić.
A gdzie brzuchem? Pokaż.
Tutaj od, w ten.
Tutaj jest.
Aha.
I potem otwieramy i wypuszczamy małe zabawki.
I się robi tak.
To tak jakby był w ciąży.
To może jak Godzilla, że może zjeść
<laughs>
Czekaj.
wszystko.
Może małe dinozaury jeść.
Wow! Będzie, chyba można zjeść aż tysiąc chyba zabawek.
Dzieci zostały sobie w apartamencie, a my wyszliśmy jeszcze na Krupówki, na wieczorny spacerek. Mamy tu wielką choinkę.
Fajnie oświetlone jest, ale dużo jest nieczynnych rzeczy już o tej godzinie, nie?
Nie wyciągajcie, bo ja nie mam.
No przynajmniej tam jak szliśmy. Może za chwilę coś będzie więcej czynne.
Nie, wydaje mi się, że pod koniec tygodnia na, na pełny ten.
No.
Ruszy wszystko na pełnych obrotach.
I jeszcze nie ma dużo ludzi, za to śniegu jest dużo i się tak trochę rozjeżdżamy.
I nie pada deszcz. To jest najważniejsze.
I przestało padać, tak, to jest najważniejsze.
To jest najważniejsze, bo się skorzysta z czegoś.
Tutaj jest fajny jakiś, nie wiem, bar, kawiarnia z tymi fajnymi koszami. Księstwo Góralskie, tu pisze. Ale fajnie to wygląda u góry. A, to tu się... <gasps> Jakie tam są desery! O Jezus Mario!
No właśnie.
A! Przybliżyłam. Wow, tu musimy przyjść.
Księstwo góra, Góralskie.
No. Przyszliśmy sobie do jakiejś zapiekarni. No już nas wzywają. Dzieci sobie grają na playu, że mamy czas dla siebie. Jutro będziemy dekorować. Sorry, że was tak w ogóle trzymam, tak jakby do góry. Tak do góry nogami was trzymam. Jutro będziemy dekorować nasz apartament. Kupimy choinkę, bombki wzięliśmy, przyszło jedzonko. Także do zobaczenia jutro.
Gdzieś podane.
Tak średnio bym powiedziała. Tak wyglądają nasze apartamenty w dzień. Idziemy teraz na Krupówki. Mamy akcję poszukiwania choinki. Witamy się w ogóle w kolejnym dniu. Nie ma to jak przyjechać do Zakopanego i do centrum handlowego.
Chcę zobaczyć, jakie mam wypasione.
O, i w galerii znaleźliśmy, jest Be Happy. I tutaj musimy przyjść, bo teraz są świąteczne scenerie. A byliśmy w Szczecinie kiedyś i było super. I wjechaliśmy na samą górę. Tutaj są restauracje i kawiarnia widokowa.
A tutaj ci chodzi? O.
Kolejny punkt, gdzie trzeba przyjść z dziećmi. Tu jest kawiarnia z super widokiem. My na razie robimy taki rekonesans.
No, no, chodź zobacz.
No dobra, jesteśmy kolejnego dnia i stwierdziliśmy, że wchodzimy dzisiaj. Tędy chyba, misiek, czy tędy?
Mhm. I?
Mrożone, misiek, czy ciepłe?
I, i zwykłe. Zwykłe, białe, duże kawy.
Latte może być.
Latte. Drogo, bo drogo, ale jest. Siadamy, siadamy. Siadamy.
O. Ale nos mam zatkany też.
I odkryliśmy jarmark bożonarodzeniowy. pięćdziesiąt metrów tam. Idziemy. A tu w Owczarni kiedyś byliśmy jeść. Polecamy. Bardzo dobrze karmią. No są budki, jest karuzela. Na pewno efekt jest dużo lepszy w nocy, bo pewnie ta choinka się świeci. I karuzela na tle tych gór, super.
Wieczorem, jutro.
No, musimy przyjść wieczorem po ciemku. Dzieciom się na pewno spodoba. Zobacz, co tam jest. I to będzie przy wjeździe do Gubałówki. Tam jest młyn.
No.
Trzeba w nocy przyjść z dzieciakami. A tu psi patrol sobie spaceruje. Jakieś inne jeszcze maskoty. <laughs> Zdjęcia sobie można zrobić. Akcja choinka zakończona sukcesem. Mamy małą choinkę, taką na parę bombek. I idziemy teraz już do apartamentu, sobie go przystroimy, a później na basen po obiadku. Szykuje nam właśnie stół. Mamy nieco pognieciony, co prawda, obrus, ale no niestety mieliśmy tak go zapakowany w oryginale, a nie mamy tutaj żelazka. Zaraz choineczkę sobie ubierzemy, świeczki rozpalimy. Będziemy mieć nasz klimat taki, taki nasz. Żeby za dużo garów nie zmywać, to kupiłam w T J Maxxie zestaw świątecznych papierowych talerzyków. Na naszą małą choinkę mamy zestaw bombek, jakieś dwadzieścia sztuk z Grinchem. Będziemy mieć grinchową choinkę. Jeszcze dmuchamy bałwana. Chłop jeszcze soczewki. Pokaż tego Grincha. <laughs> A z tyłu? <laughs>
Team Grinch.
Idziemy na basenosa. Tutaj mamy saunę, leżaczki. Tu się już rozbierają. Jacuzzi i basen. My już po basenie. Suszymy się, włosy. Zaraz idziemy coś zjeść. Nie wiem, czy na krupówki. Ani tak, ani tak was nie mogę trzymać, bo się zasłaniam. No i ten, idziemy coś zjeść.
Jest tutaj niewielka sala zabaw fajna, no taka malutka, no ale jednak. Dziecko ma bajeczki i ma zabaweczki. Ła, wzięłam sobie herbatkę zimową i, i chyba dali mi z prądem w ogóle.
Prąd ci dali w gratisie.
<laughs> Prąd mi dali. Więc zobaczymy.
No.
No, ładna. Ma malinki. Mi się wydaje, że sobie mogę po prostu prądu dolać, jakbym chciała.
A zapach?
I sobie chyba doleję, nie? Mi się
No, wydaje mi się, że ten. Nawet wskazane, żeby...
dobrze leje, bo ja tak wiesz, nie widzę. Chłop, któremu zawsze mało.
Dam radę. To jest mój nowy kolega. Tylko jakiś sztywny jest. Nie da się nigdzie, nie da się nigdzie zabrać, no.
Panie, powiedz pan coś.
Swarowski jest.
Ej, do tej choinki można wejść. Dziewczynka właśnie weszła. Zobacz, kolejny dziadek.